Wiele osób żyje jak osoby trędowate i nie dzieje się to, nie dzieje się to z powodu chorób skóry, ale z powodu wewnętrznego trądu. Tym trądem może być toksyczny wstyd, który oczywiście różni się od zdrowej wstydliwości, która chroni to, co osobiste w nas, to, co intymne, chociażby intymność emocjonalną czy duchową. Ale toksyczny wstyd jest jak trucizna, która zatruwa nasze życie duchowe, emocjonalne, relacyjne. I ten toksyczny wstyd może być efektem zawstydzania, wyśmiewania, poniżania, kpiny, ironii, chamskiego traktowania. W czasach współczesnych Jezusowi trędowaci, ponieważ trąd jest chorobą poważną, ale też i zaraźliwą, trędowaci mieli za zadanie być w poszarpanych ubraniach, w potarganych włosach i z daleka mieli krzyczeć nieczysty, nieczysty. To w takim geście ostrzegawczym, żeby ci, którzy są zdrowi, powiedzmy, nie zbliżyli się do trędowatej osoby i się od niej nie zarazili. I ten trąd, o którym wspomniałem, toksyczny wstyd, on niekoniecznie jest głośnym wołaniem. To mogą być demony w sensie takim potwory, które krzyczą w naszej głowie. To może być co, coś, co my sami w głowie sobie mówimy. I to niekoniecznie oznacza, i to niekoniecznie musi być słowo nieczyste. Tym trądem może być wmawianie, że sam sobie wmawiam. Nieważna, nieważny, niegodna miłości, niegodny miłości. I Jezus tych trędowatych z dzisiejszej Ewangelii oczyszcza i prosi, a teraz idźcie i pokażcie się kapłanom. W tamtych czasach właśnie trąd i inne choroby skórne, jeżeli następowało uzdrowienie, potrzebne było, żeby ktoś to potwierdził, i to byli właśnie kapłani, żeby potwierdził, tak, potwierdzam, jesteś uzdrowiona, uzdrowiony, możesz wrócić do społeczności. Więc to było na takiej zasadzie, że mieli się pokazać i potwierdzić, że już są uzdrowieni, że mogą normalnie żyć we wspólnocie i już nie zarażają. Jeden z nich nie poszedł, a właściwie to zanim poszedł, to się wrócił do Jezusa. I tutaj wiele osób, wielu księży mówi, że głównym tematem tej Ewangelii jest wdzięczność i tak cały czas mówię o wdzięczności.
Oczywiście wdzięczność jest czymś pięknym i wdzięczność nie jednej osobie uratowała życie. Są książki o wdzięczności. Wdzięczność pomaga wychodzić z dramatów, z depresji. Wdzięczność jest czymś niezwykle cennym i niezwykle ważnym w naszym życiu. Ale to nie jest Ewangelia o wdzięczności. Tutaj nie ma mowy o tym, że ten Samarytanin uzdrowiony przyszedł Panu Jezusowi podziękować, że jest kulturalny, to Panie Jezu, dziękuję za uzdrowienie. Nie. On przychodzi, wraca i donośnym głosem chwali Boga. Pada na twarz u nóg Jezusa i oczywiście dziękował Mu, ale to było przede wszystkim oddawanie chwały Bogu i padanie na twarz przed Jezusem, czyli uwielbienie Boga i wyznanie w Jezusie Boga. Czyli głównym tematem tutaj nie jest wdzięczność, ale Chrystus, który jest nową i jedyną świątynią. Mają za zadanie iść do świątyni, pokazać się kapłanom, a ten Samarytanin przychodzi do Chrystusa, który jest nową, jedyną świątynią, jedynym i najwyższym arcykapłanem. To właśnie w Jezusie jest to, czego szukamy. I nasze przychodzenie do świątyni o tyle ma sens, o ile szukamy tutaj Jezusa. Ci trędowaci, tych dziewięciu, oni w tym takim poczuciu oczyszczenia szli do świątyni, żeby potwierdzić to, dostać potwierdzenie, że są oczyszczeni. Oni idą spełnić rytuał, religijny rytuał. Ale spełnienie religijnego rytuału i poczucie oczyszczenia to może być jeszcze za mało, bo potrzebujemy dogłębnego uzdrowienia, które nazywamy zbawieniem. Więc to, to też nie jest Ewangelia o wypełnianiu religijnych rytuałów. Jeszcze w Starym Testamencie było tak, że no, Izraelici mieli tylko przykazania, Boże prawo, więc dla nich bycie zbawionym, dążenie do zbawienia, bycie usprawiedliwionym, to było zachowywanie prawa. Nie było jeszcze Jezusa. To było jedyne, co mieli, Boże prawo i, i przez to, że starali się zachować to Boże prawo, mieli poczucie, że są sprawiedliwi, czy usprawiedliwioni, czy zbawieni. Ale od momentu, kiedy jest Chrystus, który nam przyniósł nowe prawo, nowe przykazanie, przykazanie miłości. Jezus mówi, przykazanie nowe daję wam, abyście się wzajemnie miłowali. Kiedy już mamy Chrystusa, jedyną świątynię, jedynego arcykapłana, kiedy w Chrystusie mamy usprawiedliwienie z łaski, czyli z daru, Wracanie do religijnych rytuałów i pokładanie nadziei w tym, że ja spełniając religijny rytuał, czy o własnych siłach pozbędę się grzechu, czy to na mnie się opiera, jest takie myślenie starotestamentowe, że moja aktywność zapewnia, zapewnia mi usprawiedliwienie. Takie myślenie jest niweczeniem krzyża Chrystusa. Bo jeżeli ja przychodzę do spowiedzi i chcę się bardzo szczegółowo z wszystkich grzeszków wyspowiadać i chcę się tak mocno tak, <clears throat> tak wziąć, yy, wziąć w garść i już teraz nie będę grzeszył, o własnych siłach chcę to zrobić, to niweczę krzyż Chrystusa, bo nie pozwalam się Chrystusowi kochać, bo zbyt dużo polegam na sobie. Być może to dobrze, wiem, że to, co powiem, może zabrzmieć przykro, a może nawet obrazoburczo. Być może dobrze, że czasami postanowienie poprawy i poprawa nam nie wychodzi, bo jeżeli jest oparta o nasze siły, wbiłaby nas w pychę, że to ja zrobiłem, mnie się udało. To rozczarowanie samym sobą, to doświadczenie niemocy, bezradności kieruje nas w stronę Chrystusa, żeby to łaska nas usprawiedliwiła, żeby to miłość Boża nas podniosła, żeby to miłość Boża nas uzdrowiła. Warto wyznawać grzechy, warto postanawiać poprawę, warto się spowiadać, ale to ostatecznie nie religijny rytuał, nie skrupulantyzm w konfesjonale nas ratuje, tylko doświadczenie miłości. Ci trędowaci mieli iść do świątyni i pokazać się kapłanom. I co robi ten Samarytanin, który wrócił? Pokazuje się Jezusowi. Pokazuje, jakby odsłania to, co wstydliwe, to, co zawstydzone, to, co poranione, odsłania przed Jezusem. Pozwala, żeby Jezus spojrzał na niego właśnie spojrzeniem pełnym miłości, pełnym przyjęcia, takim, które podnosi. Siostry i bracie, Jezus kocha Cię bardzo, bardzo, bardzo. I to nie mój skrupulantyzm mnie oczyści i uzdrowi. Oczyszczenia prawdziwego doświadczam dopiero wtedy, kiedy pozwalam się pokochać, kiedy zbliżam się do Jezusa, żeby doświadczyć spojrzenia pełnego miłości. To uzdrawia, to oczyszcza serce, miłość. Dlatego tak cenna jest adoracja Najświętszego Sakramentu, którą możemy właśnie tak ukazać, że kiedy przychodzimy na adorację Najświętszego Sakramentu, to pozwalamy, żeby Jezus nas kochał. Pozwalamy, żeby spojrzał na nas z miłością.
Dlatego też czytanie Pisma Świętego jest tak bardzo cenne, bo to Słowo Boże też sprawia, że zbliżamy się do Jezusa i możemy mieć to doświadczenie, że Jezus patrzy na mnie z miłością. Jezus mówi do tego Samarytanina: wstań, idź, twoja wiara cię uzdrowiła. To znaczy, że on uwierzył, że Chrystus jest Bogiem. On uwierzył, że Chrystus jest Mesjaszem. Oczywiście ewangelista tego tak nie odczytuje, ale to, co robi, chwali Boga, pada na twarz przed Jezusem. To jest właśnie wyznanie w Chrystusie Boga, Mesjasza, Zbawiciela. To, to jest właśnie wiara w to, że Chrystus jest Bogiem i wiara w to, że Chrystus jest Mesjaszem namaszczonym, żeby nas zbawić, pojednać z Bogiem, żeby nam objawić Bożą miłość, żeby nas zanurzyć w Bożej miłości. Wiara w to, że to właśnie miłość Jezusa jest godna czci, uwielbienia. Ten Samarytanin pozwala na to, żeby Jezus patrzył na niego z miłością. I to możemy nazwać też kontemplacją. Święty Jan Maria Vianney powiedział, że kontemplacja, co to jest kontemplacja? Ja patrzę z miłością na Niego, a On patrzy z miłością na mnie. Ja nie pamiętam kolejności, ale być może ona jest odwrotna, ale najcenniejsza jest właśnie taka. Co to jest kontemplacja? Pozwalam, i chyba tak powiedział Jan Maria Vianney, pozwalam, żeby Jezus patrzył na mnie z miłością, Jezus patrzy na mnie z miłością i ja patrzę z miłością na Niego. Niech ta Eucharystia będzie dla nas takim doświadczeniem, że pozwolimy, żeby Jezus na Ciebie, siostro i bracie, patrzył z miłością i my możemy na Niego, ukrytego w świętym chlebie, w Najświętszej Eucharystii, patrzeć na Niego z miłością, otworzyć przed Nim nasze serce, po to, żeby to, co kruche, to, co zranione, to, co zawstydzone, zostało uzdrowione przez spojrzenie Jezusa pełne miłości.